Nie ma wątpliwości co do tego, że woda jest niezbędna każdemu człowiekowi. W końcu niewystarczająca ilość wody objawia się takimi symptomami jak suchość skóry i błon śluzowych, gęsta żółć i krew, strzykające stawy, kamienie w nerkach i woreczku żółciowym, reakcje alergiczne, zmęczenie, letarg, depresja, ból głowy, zgaga, ból żołądka i jelit, migrena, ból mięśni. Pytanie brzmi, jaką wodę pić? Dowiedzmy się. Czy ma znaczenie, jaką wodą gasimy pragnienie? Dlaczego przygotowana woda nie jest najlepszą opcją? Przez długi czas wierzono, że gotowanie jest świetnym sposobem na zabicie wszelkich zarazków, a tym samym oczyszczenia wody. Rzeczywiście, po podgrzaniu do maksymalnych temperatur patogeny nie przeżywają, ale sole metali ciężkich nigdzie nie znikają. Ponadto podczas gotowania wody chlorowanej powstają toksyczne związki chloru, które są tak samo szkodliwe dla zdrowia jak drobnoustroje, a po schłodzeniu przygotowana woda jest sprzyjającym środowiskiem do namnażania się bakterii. Najlepszą wodą jest żywa woda. Naukowcy twierdzą, że dla doskonałego zdrowia ważne jest picie nie tylko wody, ale wody o odpowiednich parametrach. pH wody 7,34 zasadowe, 2 kwaśne. Jeśli pH jest mniejsze niż 7, woda jest kwaśna, a jeśli większe, to zasadowa. Dlatego dla normalnego funkcjonowania organizmu woda też musi być alkaliczna. Napięcie powierzchniowe 45 plus minus 5 MJ na metr kwadratowy. Aby woda była wyjątkowo korzystna dla organizmu, musi być płynna. W takim przypadku może dostać się do każdej komórki ciała. Jej zdolność do wpływania wszędzie zależy od napięcia powierzchniowego. Twardość wody od 0 do 4 dGH, bardzo miękka, 18-30 dGH twarda. Potencjał redoks ORP w kranie od plus 300 do plus 500, w komórce minus 100. Potencjał redoks ORP wody to jest zdolność do wchodzenia w reakcje biochemiczne. Jeśli ORP wody jest zbliżone do ORP ludzkiego ciała, to jest idealne do odbudowy jego żywych komórek. Na przykład woda wewnątrzkomórkowa, woda zdrowego organizmu, czyli zdrowa komórka, ma znak minus. Jej ORP będzie wynosić około minus 100. Woda z kranu, pod warunkiem, że zostanie oczyszczona i zdezynfekowana, będzie miała średnie ORP plus 300, a czasem wyższe. Temperatura 36 stopni Celsjusza. Wtedy organizm nie wydaje na ten proces dodatkowych zasobów. Struktura. W wodzie żywej zaobserwowano minimalną liczbę klastrów niepowiązanych cząsteczek. Woda ta jest organizmowi potrzebna. Duże skupiska cząsteczek ze względu na swoją wielkość nie mogą przedostać się przez błony komórkowe. Organizm jest więc zmuszony tracić swoją energię na ustrukturyzowanie wody, ale z biegiem lat zdolności te ulegają zmniejszeniu.
Pamięć informacyjna. Według Masaru Emoto pamięć informacyjna wody determinuje jej strukturę i korzyści. Wodę z kranu jest uważana za zanieczyszczoną energetycznie, ponieważ zbiera negatywne informacje i energię ze środowiska. Mineralizacja wody. Wapń, potas, sód, cynk, magnez, selen wypełniają wodę dodatkowymi użytecznymi funkcjami. Bilans kwasowo-zasadowy pH wody. Dla zdrowia żywego organizmu ważne jest utrzymanie kwasowości wewnątrzkomórkowej i wewnątrzorganicznej na odpowiednim poziomie fizjologicznym. Najmniejsze odstępstwo od normy prowadzi do zmian patologicznych. Bez ingerencji w ten proces w ludzkim ciele, w kwaśnej przestrzeni komórki rakowe będą się rozwijać jeszcze aktywniej. Aby sprostać zapotrzebowaniu na taką wodę, japońscy naukowcy i inżynierowie systemu 5/95 opracowali i wyprodukowali aktywator wodorowo-mineralny pH firmy Water System w Shizuoka w Japonii. pH od 8,5 do 9,5, najlepiej 9,0. Wskaźnik ORP MV 150 do 350, zawartość wodoru PPD od 100 do 300, napięcie powierzchniowe 45 plus minus 5 MJ na metr kwadratowy, temperatura 36 stopni, mineralizacja. Po zastosowaniu Water System woda zyskuje dokładnie te właściwości, które są niezbędne do sprawnego funkcjonowania narządów i układów w naszym organizmie w każdym wieku, bez względu na stan. Woda z Water System zwiększa wydajność systemu 5/95. Codzienne korzystanie z urządzeń systemu 5/95, zbilansowana dieta, korzystanie z wysokiej jakości wody to ważny składnik zdrowego, pełnocennego życia. Unikalny skład i łatwość stosowania w domu i w życiu codziennym Water System ma na celu stworzenie warunków do skoordynowanej pracy narządów i układów. Wewnątrz Water System znajduje się performowany wkład wykonany z nanoturmalinu. Woda wlewana do Water System przechodzi przez wkład nanoturmalinowy, jest oczyszczana i wzbogacana. Oprócz wkładu wykonanego z nanoturmalinu, Water System zawiera również wypełniacz, kompleks mikroelementów Baku Han Seki. Kompleks mineralny Baku Han Seki, który w Japonii nazywany jest również minerałem Bakuhan, reguluje właściwości fizyczne i chemiczne wody, wzbogacając ją o tlen i minerały. Woda z Water System zaczyna działać natychmiast, już od pierwszego łyku nasycając organizm niezbędnym płynem, odpowiednim wodorem, ORP, P i napięciem powierzchniowym. To wszystko daje organizmowi dużo pozytywnych efektów. Pomaga oczyścić nerki, zmniejsza obrzęki, polepsza wypróżnianie, poprawia stan naczyń włosowatych, oczyszcza z toksyn, redukuje przewlekłe procesy zapalne. Dlatego spożywanie wody z Water System każdego dnia to źródło korzystnej wody wzbogaconej w minerały, które dają energię i dobre samopoczucie. Bardzo łatwo uzyskać wodę smaczną i wysokiej jakości. Wystarczy wlać ją do Water System i dać jej czas na wzbogacenie się i oczyszczenie. 5-10 minut i można pić.
Pij pyszną, zdrową wodę z Water System. Bądź zdrowy, aktywny i energiczny z systemem 5/95.